Witam, z tej strony Piotr Bagiński. Jesteśmy w ośrodku e, rekreacji, sportu i rekreacji w Starym Kaleńsku. Jest to ośrodek, który gości nas od wielu, wielu lat e, w lato, szczególnie właśnie w sierpniu, gdzie robimy obóz e, tygodniowy. To jest obóz Berserker's Team Mighty Bulls, dwóch klubów, ale oczywiście ten obóz jest otwarty dla wszystkich. Generalnie miejsce Stare Kaleńsko to mała miejscowość, blisko Czaplinka. Czaplinek z kolei znajduje się na Pojezierzu Drawskim, niedaleko Drawska Pomorskiego. Piękna okolica, lasy, jezioro, jak widać za mną. No i najważniejsza jest pogoda. Są, jest dużo ludzi, bo obóz liczy ponad sto pięćdziesiąt osób. Jeśli chodzi o kadrę trenerską, to jestem ja, Piotr Bagiński, główny trener Berserker's Team oraz Grzegorz Jakubowski, Mighty Bulls. Oprócz tego gościmy w sumie na każdym obozie zawsze jeszcze trenerów z innych klubów, którzy przyjeżdżają po pierwsze potrenować, posparować, troszeczkę też odpocząć. Zawodnicy no różni, czołówka brazylijskiego jiu-jitsu w Polsce, Niemcy, Irlandczycy, do tego jeszcze mamy czołówkę M M A, czyli oczywiście zawodnicy K S W, zawodnicy w tej chwili jeszcze innych, innych gal w Polsce. Trenują ciężko, przygotowują się do zawodów bądź ewentualnie do sezonu. W sumie dzień rozpoczynamy o siódmej trzydzieści takim biegiem z gimnastyką, z elementami potem na macie technicznymi. Następnie mamy śniadanko, po śniadanku chwila relaksu, o dwunastej mamy sparingi. W zależności czy to jest grupa M M A, to sparingi M M A, jeżeli grupa e, jiu-jitsu czy ewentualnie submission, robimy to na macie. Następnie obiadek, po obiadku znowu odpoczynek, po odpoczynku mamy następny trening, to jest trening e, w zależności przeważnie techniczny, oczywiście z elementami sparingowymi, zadaniowymi i potem kolacja. Po kolacji oczywiście relaks, masaże, sauna, odpoczynek, wszystko jest przeplatane kąpielami w jeziorze, pogoda dopisała, jest ciepło, woda ciepła, czysta, a do tego fajna pogoda, czy znaczy po prostu ciepło, to jest najważniejsze, nie pada deszcz. No i co najważniejsze, co, że, że dajemy radę, a dajemy radę, bo Real Pharm nas tutaj bardzo mocno wspomógł. Po pierwsze mamy karbo, każdy z zawodników ma karbo, a po drugie mogliśmy spróbować przedpremierowo Unreala, odżywki przedtreningowej. Szczerze mówiąc, ma moc i myślę, że każdy, kto spróbuje, na pewno wprowadzi ją do swojego arsenału odżywek i, i, i to mu pomoże przejść na wyższy poziom.
Co jest najważniejsze w sporcie, no dobre odżywianie i właśnie odżywki. Oczywiście dziękujemy za to, że ekipa tu wpadła do nas, odwiedziła, widziała, jak ciężko trenujemy, potrenowała z nami, to jest ważne, wiedzą, o co chodzi i myślę, że się niedługo zobaczymy gdzieś znowu. Do zobaczenia.
Witajcie kochani, dzisiaj pokażę Wam sześć ćwiczeń, które będą Wam potrzebne do dzisiejszego woda. A na końcu robicie już sami z rozpiską. Dajemy.